To ja, Matka Ziemia, w spopielałych szatach. Niegdyś tak wspaniała, żyzna i bogata. Dziś zniszczona chemią, struta nawozami. Jak wyżywić ludzi nędznymi plonami? W tym bochenku chleba ziarna nie ma wcale. Zawiera on tylko szkodliwe metale. Kiedyś była mlekiem i miodem płynąca. Na samo wspomnienie pocę się z gorąca. Płaczę ze wstydu i zżymam się z żalu. Wyleczcie więc ziemię w kosmicznym szpitalu. Przyjacielu, musisz zadbać o to sam, więc w sprzątaniu pomóż nam. Podnieś papier ten z trawnika, wyrzuć wszystko do śmietnika, by uzdrowić nasze środowisko. Po każdą folię pokłoń się nisko.
My, gimnazjaliści, wiemy, że należy segregować śmieci. Tu wrzucamy plastik, papier, a tam szkło. My też wiemy i wszystkich dookoła informujemy, że z torbą ekologiczną na zakupy wędrujemy.